Dzień dobry, Joanna Leitgeber ze strony Europejskiego Towarzystwa Inicjatyw Obywatelskich. Zapraszam do udziału w projekcie Własna firma z POWER-em. Jest to druga edycja naboru do tego projektu, w ramach którego osoby między 18 a 29 rokiem życia, które nie pracują i utraciły pracę po 1 marca 2020 roku, mogą uzyskać dotację na założenie własnej firmy. Myślę, że to jest wspaniała okazja dla osób, które myślą właśnie o założeniu swojej działalności, ponieważ w pierwszym etapie otrzymują one wsparcie szkoleniowe i indywidualne i grupowe, gdzie dowiadują się, w jaki sposób działalność zakładać, prowadzić, jak napisać biznesplan, a następnie otrzymują dotację w wysokości 23 tysięcy oraz wsparcie na pierwsze 6 miesięcy prowadzenia działalności po około 2000 w każdym miesiącu. Tak jak mówiłam, właśnie w projekcie mogą brać udział osoby, które w tym momencie nie pracują i które zamieszkują lub uczą się na terenie powiatu kutnowskiego, łęczyckiego, wołowickiego i poddębickiego. Warto zaznaczyć, że właśnie jest to druga tura i w pierwszej turze uczestnicy, którzy wtedy składali formularze, w tym momencie będą zakładali swoje działalności i w ciągu najbliższych kilku dni powstaną nowe firmy, między innymi takie jak gabinet logopedyczny, salon fryzjerski, sklep odzieżowy czy sklep z cukierkami, a także taka ciekawa działalność, produkcja łyżek do koparek oraz firma operatorsko-montażowa. Przez całą naszą działalność ze środków europejskich pomogliśmy powstać już ponad 100 firmom w województwie łódzkim, a więc myślę, że jesteśmy instytucją, która naprawdę ma w tym doświadczenie i warto się do nas zgłosić po pomoc. Mamy biuro w Kutnie na ulicy 29 listopada 12/3. Można również do nas dzwonić pod numer telefonu 531 805 222. A i wszystkie informacje o projekcie można znaleźć na stronie dotacje.etio.org.pl. Dziękuję bardzo i zapraszam osoby zainteresowane do kontaktu.